Cześć, jestem Tomek, zajmuję się remontami i renowacjami maluszków. Chciałem Wam przedstawić krótki filmik tego, co zrobiłem, czyli kobyłko-najazdy. Pomysł wpadł, bo zostało mi drewno z budowy garażu, więc stwierdziłem, że je jakoś wykorzystam. No i tak oto, oto to powstało. Kobyłki te można dosyć uniwersalnie zastosować, zarówno do podniesienia samochodu w celu jakiegoś remontu, konserwacji, można podwiesić silnik na nich, można zrobić stół jakiś do, do na przykład składania silnika, czy chociażby tak jak ja teraz sobie usiąść, pomyśleć, odpocząć. Także zapraszam Was, obejrzyjcie, co wymodziłem, jak to wygląda.